Witam serdecznie na naszej wspólnej medytacji, wyciszenia siebie i przestrzeni w domach i rodzinach, ale też popracujemy nad tym, co się dzieje tutaj w naszej przestrzeni, w polityce, nad politykami, ponieważ taka <laughs> była prośba na ostatnim czacie na żywo, aby może poodcinać pana Donalda, naszego kochanego premiera, który <laughs> no, widać, że sobie chyba nie radzi z tą rzeczywistością w takiej formie, jakiej oczekują, jakiej by oczekiwali jego wyborcy i Polacy oczywiście. No i tutaj padła prośba, aby nie sabotować jego decyzję, tylko poodcinać go od mocodawców i połączyć go z naszą przestrzenią, aby zaczął służyć Polsce i Polakom. Więc jest to ta przyjemność, która nas czeka oczywiście po uwolnieniu się ze wszystkich strachów i lęków, które będziemy robić. No oczywiście jest też prośba o pokój na Ukrainie, dlatego że mamy miesiąc, w którym decydują się losy tak naprawdę całego świata, bo wybory w Stanach decydują o tym, czy będzie eskalacja konfliktów, czy będzie wyciszenie konfliktów, powiedzmy, na Ukrainie, ale eskalacja tak zwanych konfliktów gospodarczych, ekonomicznych między USA a Chinami i BRICS-em. Więc tak czy tak czeka nas okres trudnych i decyzji, i czasów, ale była o tym mowa, mówiłem o tym wiele razy, że są to czasy tak naprawdę ostateczne, mamy czasy przejściowe przed czasami ostatecznymi, więc nic, co znamy sprzed 2020 roku, nie wróci, będzie tylko rozsypywać się wszystko to, co stare i po prostu to zależy od nas, czy rozsypiemy to drogą pokojową i świadomościową, czy jednak będzie trzeba przeprowadzić duży wstrząs, aby ludzkość się zmieniła i odeszła od tego starego systemu. Ale też i od starej religii, więc tak naprawdę rozsypie się wszystko, co znamy i spotkamy się z tym, co przed nami, czyli z tym, że jesteśmy częścią wielkiego wszechświata, mamy mnóstwo przyjaciół we wszechświecie, będą oni tutaj na naszej planecie razem z nami mieszkać, już mieszkają, będą się manifestować, będą pokazywać nam, jak cudownymi, pięknymi istotami jesteśmy i jak można zamykać wszystko to, co negatywne i jaką siłą dysponujemy. A jeśli już mowa o naszej sile, która w nas jest, to zaraz po skończonej medytacji mam przyjemność zaprosić Was na nowy kurs, ten, o którym wspominałem wiele razy, jak zamienić, jak świadomie kreować swoje życie, jak zamienić swoje życie w drogę od marzenia do marzenia, czyli jak świadomie kreować swoją rzeczywistość. Jest on już na naszej platformie kursowej nowej, więc serdecznie zapraszam na ten kurs, dlatego że to jest kurs, który tak naprawdę pokazuje wszystko, czyli jak to, co nazywacie pechem, nieszczęściem, problemem, kłopotem, można zamienić w drogę szczęścia, radości, obfitości, pokazuje, jak działa ten wszechświat, jak się poruszać, jakich słów używać. Ja to nazywam taką wisienką na torcie z tych wszystkich kursów, dlatego że sam go stosuję i widzę, jak moje życie się zmieniło w ciągu tych 10 lat i wiem, jak postępowałem wcześniej i nie zamieniłbym tego, co teraz robię, na to, co robiłem wcześniej. Cieszę się, że jestem dokładnie w miejscu, w którym chcę być, szczęśliwy, uśmiechnięty, radosny, co zresztą widać. I w ten sposób po prostu chcę Wam przekazać tą wiedzę, abyście zamienili swoje życie w bajkę. Ja też wychodziłem z chorób, wychodziłem z bankructwa, wychodziłem z olbrzymich długów, z myśli samobójczych, z próby samobójczej, bo tak naprawdę szedłem się powiesić, i również z tak zwanego nieudanego związku, w którym to moja ukochana osoba teraz mówi, że jest najszczęśliwszą osobą, bo się pytałem wczoraj, <laughs> a wtedy mówiła, że jest najnieszczęśliwszą osobą. Więc to jest taki naprawdę kurs, który przeprowadzi, myślę, każdą osobę, jeżeli będzie chciała zmienić swoje życie do tego, żeby cieszyć się życiem. Dzisiaj też rozmawiałem z Michałem, którego serdecznie pozdrawiam, który powiedział mi, że 5 lat temu, kiedy przyszedł na moje warsztaty tutaj na spotkanie duszy, powiedziałem mu, że wszystko może osiągnąć, że wszystko może zmienić, że może spełnić swoje marzenia. Dzisiaj opowiadał mi o tym, jak właśnie spełniły się jego marzenia, jak jest szczęśliwy, jak podróżuje po świecie, jak prowadzi własny biznes i jak właśnie ta cała zmiana, która wtedy się dokonała, wtedy kiedy uwierzył w siebie i powiedział: wiem, potrafię, umiem, zmieniło się jego życie. I bardzo się z tego cieszę, że dzisiaj podziękował mi za to, ale też ja podziękowałem mu, że przecież gdyby nie jego chęć zmiany, to nic by z tego nie wyszło. Tak więc tak naprawdę te kursy są informacją, w których możecie zmienić swoje życie, ale to od Was zależy, czy tak się stanie, czy nie. Oczywiście zapraszam serdecznie na warsztaty rozwoju duchowego Spotkanie Duszy, które odbędą się teraz w Warszawie w dniach 9 i 10. Na 9 są jeszcze miejsca na sobotę, na 10 już nie ma miejsc, więc tutaj czekam na potwierdzenie jeszcze osób. Jeżeli ktoś się zgłosił, to czekam na potwierdzenie poprzez wpłatę lub poprzez informację mailową, aby po prostu gościć Was znowu na warsztatach. No to są te właśnie warsztaty, które odmieniają życie ludzi. To jest bardzo, bardzo piękne i dla mnie, i dla Was, że możemy się spotkać i po latach, i po kilku miesiącach i wtedy opowiadacie mi, jak zmieniło się Wasze życie i jakie cuda dokonały się w Waszym życiu. Więc oczywiście serdecznie zapraszam na platformę kursową, na platformę społecznościową, gdzie właśnie przeprowadzamy pewne zmiany, będzie nowa aktualizacja, oczywiście chcemy też ulepszyć platformę tutaj naszą, żeby działała trochę inaczej. Myślę, że te zmiany przyniosą duże korzyści, łatwość obsługi platformy. Przed nami oczywiście parę wyzwań <laughs> informatycznych. Jeżeli chodzi o awarię, czyli o to, że nie mogliście dzisiaj się powiedzmy tam zalogować, to nie jest tutaj już po naszej stronie ta awaria, tylko po OVH, czyli po serwerach. Gdzieś tam mieli awarię dzisiaj, napisali do nas, że była awaria u nich na serwerach, więc stąd dzisiaj były pewne problemy. Także u nas wszystko działa bardzo, bardzo dobrze i z tego się bardzo cieszę. Zasługa całego zespołu, temu serdecznie dziękuję, bo właśnie teraz przed medytacjami właśnie dopracowywaliśmy ten kurs kreacji rzeczywistości, aby każdy z Was mógł cieszyć się życiem i cieszyć się przyjemnością w życiu. Jeżeli chodzi o właśnie kursy, które zakupiliście, to oczywiście wysłaliśmy do Was maile, ale jeżeli ktoś tego maila nie ma lub skasował i nie otrzymał tego kursu, a na przykład teraz jest z nami w medytacji czy na medytacji, to kochani, przypomnijcie sobie, jaki kurs żeście zakupili, napiszcie na wsparcie@aronplatforma.pl i oczywiście tutaj Julia lub Kasia natychmiast zareaguje, abyście mogli otrzymać ten kurs, poprowadzi Was tak, abyście się zalogowali i otrzymali tą przyjemność właśnie, aby cieszyć się tymi kursami. Przypominam, że prezent nasz polega na tym, że wszystko jest teraz na przestrzeni dożywotniej. Czyli każdy kurs, który zakupicie, jest na przestrzeni dożywotniej, możecie korzystać dożywotnio z tego kursu, bo sam wiem, że często wracam też do niektórych medytacji, do niektórych filmów i fajnie jest, że mam do nich dostęp. Czeka nas dzisiaj medytacja, ja już miałem przyjemność ją przerobić, więc medytacja bardzo fajna, wiele spokoju, harmonii, ale też i medytacja pracy, jak już wspomniałem, <laughs> polityczna, po prostu tutaj ze względu na to, co się dzieje w Stanach i również wyciszenia waszych domów, rodziny, więc będziecie przytulać osoby, już uprzedzam, żebyście nie byli w medytacji zaskoczeni, przytulać osoby, które was denerwują, irytują, złoszczą, które was nie szanują. Wszystko po to, aby wprowadzić w wasze relacje zupełnie inną atmosferę. Pamiętajcie, że każda osoba, która ma większą świadomość od innej osoby albo inną świadomość, jak to wolicie, rozszerzoną świadomość, powinna właśnie wziąć na siebie tą przyjemność, że człowiek przeprowadzi człowieka. Nie każdy z nas tutaj zszedł po to, żeby zmieniać się, rozwijać się duchowo. Niektóre osoby żyją tak, jak żyją, przez wiele lat nie zmieniają w ogóle swoich zachowań, swoich słów, myśli, uczynków. Mają cały czas to samo życie. Mało tego, wypierają jakąkolwiek drogę rozwoju, więc osoba, która jest w takim rodzie, w takiej rodzinie, która ma większą świadomość, powinna wprowadzać tą energię spokoju, harmonii, odprężenia, aby w tych czasach bardzo napiętych, w których to rozsypuje się świat właśnie tych osób, aby właśnie oni otrzymali od was nie tylko zrozumienie tego świata, czyli to, co się dzieje na świecie, ale też to, czego potrzebują, oczekują, czyli ten spokój, to odprężenie, tą lekkość. Dla was jest to normalne, byliście uprzedzeni o tym, co się będzie działo, obojętnie czy będą eskalacja, będzie eskalacja napięć, czy będzie wyciszenie, a potem jakaś tam eskalacja późniejsza. Dla nas to nie ma znaczenia. My jesteśmy od tego, żeby ulepszać, poprawiać, naprawiać, tworzyć rzeczywistość taką, jaką chcemy być i stąd ten kurs właśnie <laughs> przed listopadem, gdzie naprawdę trzeba mocno pokreować rzeczywistość, żeby tutaj <laughs> nie zadziałał ten czarny scenariusz. Ale jak powiedziałem, czasami trzeba pokazać osobom przed oczy to, czego nie chcą mieć w życiu, żeby Sami nauczyli się kreować rzeczywistość i sami zmienili siebie. Więc czasami wszechświat wie, co dla nas jest najlepsze i wie, jak poprowadzić te wydarzenia, aby obudzić jeszcze większą ilość osób, a tym, którzy właśnie sieją energię pozytywną, zagwarantować cudowność, bezpieczeństwo i to dzisiaj też będziemy robić. Także przygotujcie się na wędrówkę po wspomnieniach, przygotujcie się na wędrówkę po czasami takich sytuacjach, w których <laughs> nie chcieliście być albo które wspominacie dość niemiło i wszystko to będzie drogą do zmiany rzeczywistości. Oczywiście medytacja jest dla platformowiczów, więc serdecznie zapraszam wszystkich na moich otwartych kanałach na Facebooku i na YouTubie. Oczywiście tutaj zapraszam wszystkie osoby, aby dołączyły do platformy społecznościowej. Jest już proste logowanie, jest przejrzystość, wystarczy wejść na grupę, darmowe medytacje, kursy i w zakładce filmy mieć wszystkie medytacje, które robiliśmy, żeby sobie odsłuchać, żeby sobie w nich uczestniczyć. Więc tak to wygląda. Więc dzień dobry, czy można obejrzeć czat na żywo ostatni? Oczywiście, że można, jest w zakładce grupy, czaty na żywo, w zakładce filmy jako pierwszy, więc możecie sobie go obejrzeć. Jest też tam zakładka dyskusje, więc jest on tam do obejrzenia. Więc zawsze po każdym czacie, po każdej medytacji, medytacja i czat chwilę później trafia właśnie do odpowiedniej grupy i w zakładce filmy i w zakładce dyskusje macie je na pierwszym miejscu, ale pracujemy nad tym, aby właśnie wszystkie te filmy pojawiały się od razu na stronie głównej, aby każdy uczestnik już bez dodawania przyjaciół miał tutaj drogę do komentowania, do strony głównej. Po powiedzmy rocznym obserwowaniu, jak działa platforma, stwierdziliśmy, że zmienimy trochę jej działanie na to po prostu bliższe facebookowe, o tak mogę powiedzieć, żeby osoby mogły dalej mieć przyjaciół, mogły mieć kontakt ze sobą, ale strona główna będzie dla wszystkich i będziemy widzieli, co wszyscy robią. <laughs> Tak mogę powiedzieć, więc w ten sposób to wygląda. Oczywiście nie spełnią się wszystkie wasze prośby, które tutaj są teraz na czacie. Ja widzę, jest 18, 11, 3 jedynki i ósemeczka, czyli mamy tutaj liczbę wszechświata i nieskończoność. <laughs> Piękna liczba, więc w tym momencie ja rozłączę się na moich stałych kanałach. Zapraszam stałych naszych użytkowników i moich słuchaczy do przebywania z nami na platformie, w której możemy komentować wszystko bez ograniczeń, bez cenzury, jaka jest na Facebooku i na YouTubie. Jak widzę, znowu Facebook u mnie jest <laughs> zamknięty, więc widzę tutaj znowu coś zadziałali, no to będę się rozłączał z Facebooka.